Jesteśmy twórcami kompleksowego oprogramowania online wfirma.pl kierowanego dla biur rachunkowych i przedsiębiorców. Serdecznie zapraszamy na czwarty Międzynarodowy Kongres dla Biur Rachunkowych, który odbędzie się w dniach 26 i 27 października w Kielcach. Poprowadzimy tam dla Państwa warsztaty na temat roli sztucznej inteligencji we wspieraniu procesów księgowych i kadrowych w biurze rachunkowym. Przedstawimy również Państwu, jak już dziś wykorzystywać nowoczesne technologie w codziennej pracy.
Porozmawiamy także o tym, jak skracać procesy w biurze rachunkowym w celu podniesienia efektywności pracy. Pokażę, jak w praktyce przyspieszyć proces obiegu dokumentów kadrowych między biurem rachunkowym a przedsiębiorcą i jego pracownikiem. Sprawdzimy, jak nowe technologie wpływają na rozwój oprogramowania dla kadr i płac.
Zapraszamy również do naszego stoiska. Rozmowy z właścicielami biur rachunkowych inspirują nas do tworzenia kolejnych usprawnień w systemie.
Nadchodzący kongres to jedno z najważniejszych wydarzeń dla biur rachunkowych. Zachęcamy do udziału. Do zobaczenia!